Witam Was w kolejnym odcinku numerologicznym. Dzisiaj kilka słów o dacie 24 lutego 2022 roku, czyli o momencie, w którym Rosja wkroczyła do Ukrainy. No cóż, jeśli chodzi o prognostykę, no to powtarzam, że numerologia nie ma obecnie dobrych metod prognostycznych. Te metody są lepsze lub gorsze, bardziej ogólne lub mniej ogólne, ale raczej bardziej ogólne. Więc to, co będę mówiła, to jest raczej próba zauważenia w numerologii, w tym diamencie, tego, co jest już nam znane. Drugi problem to jest taki, że my znamy to, o czym mówią nam media. No i jakby temu musimy zaufać przy tej analizie, bo nie mamy innych informacji. I też to będę brała pod uwagę. Będę brała pod uwagę jeszcze jedną rzecz, żeby jak najmniej mówić o sytuacji takiej globalnej, sytuacji politycznej, sytuacji na tej wojnie. Bardziej chciałabym przedstawić ten diament pod kątem pewnych doświadczeń, które może napotkać osoba, która rodzi się w tym czasie. Dlaczego tak? Dlatego, że diament po prostu jest. My możemy go wykorzystać do różnych celów, ale on jaki jest, każdy widzi. I teraz rysuje się taki diament albo na energię danego dnia, żeby zobaczyć, jaka ona może być, może coś zauważymy, może nie. To jest najtrudniejsze do zauważenia, bo potrzebujemy ćwiczyć się w swojej uważności, aby dostrzegać pewne rzeczy, pewne relacje nas z jakościami, które się pojawiają danego dnia. I jeśli nie mamy jakichś szczególnych, spektakularnych doświadczeń, sytuacji, to raczej o takim dniu nie pamiętamy. Był, obudziliśmy się, poszliśmy do pracy, przyszliśmy do domu, trochę odpoczęliśmy, poszliśmy spać. Odpoczęliśmy od pracy, bo nie zawsze odpoczęliśmy. I właściwie dzień przeleciał, dzień jak co dzień, jeden z wielu. Więc żeby oglądać energię dnia i to, w jaki sposób my się z tą jakością dogadujemy, to potrzebujemy bardzo dużo uważności. Natomiast jeśli mamy jakąś sytuację spektakularną, chociażby narodziny człowieka w tym dniu, to wtedy pamiętamy, urodził się na przykład potomek nasz. I to, co my tutaj rysujemy, często ma odzwierciedlać, i rzeczywiście tak jest w praktyce, praktyka to potwierdza, odzwierciedla pewnego rodzaju doświadczenia, które my na tej drodze spotykamy.
Ale może to być również diament dla rozpoczęcia jakiegoś wydarzenia innego niż narodziny dziecka. Może to być początek właśnie takiej sytuacji, jaką mamy obecnie, początek wojny. Może to być założenie firmy. Wszystko, co się wiąże z rozpoczęciem czegoś, co jest intensywne w emocjach dla nas, a jednocześnie trwa jakiś czas. No i teraz jeśli chodzi o sytuację, którą mamy obecnie, to my nie wiemy, jak długo to będzie trwało, więc trudno jest nam, ja tutaj przejdę do prezentacji, żeby pokazywać kursorem pewne elementy. Mamy tutaj cykle, dekoracje i wyzwania. Wyzwania to akurat najmniejszy problem, jeśli chodzi o podział czasowy, natomiast w cyklach i w dekoracjach zazwyczaj posługujemy się pewnymi zakresami czasowymi. No i w sytuacji, kiedy my nie wiemy, jak długo coś będzie trwało, to bardzo trudno nam jest powiedzieć, że już przechodzimy do kolejnego cyklu czy do kolejnej dekoracji. Oczywiście patrząc na sytuację, na rozwój sytuacji, możemy przewidywać, że o, może to już tu. Ale dopóki nie wiemy, no to mogą być tylko jakieś przypuszczenia. No a zatem ja będę starała się opowiadać ten diament, jakbym opowiadała o osobie, która się urodziła tego dnia, ale myślę, że będzie sporo różnych takich elementów wspólnych z tym, co obserwujemy teraz <clears throat> na świecie, a szczególnie w Europie. I zacznę od drogi życia, czyli od tego elementu, który mówi nam o tym, do czego nas taki dzień zaprasza albo taka droga życia. Jakie doświadczenia będą dla nas ważne? Czego tak naprawdę mamy doświadczyć w rezultacie, co prawda w całym tym czasie, ale też w rezultacie. Co to ma być takiego ważnego dla nas? I jakość piątki, ona jest związana oczywiście z wieloma różnymi aspektami. Ale tutaj mi tak przychodzi do głowy, że jest zresztą bardzo mocno jest związana z tematem granic. I to w bardzo szerokim znaczeniu tego słowa, czyli nie tylko tematem granic, które my stawiamy światu, żeby świat nam nie wchodził, nie wkraczał z butami, ale również granic, które my przekraczamy, wchodząc z butami do świata innych ludzi i krzywdząc ich w jakiś sposób tym zachowaniem. Więc taka jakość piątki, ona mówi o tym, że gdyby się ktoś urodził tego dnia, to będzie miał temat tych granic do przepracowania. Będzie potrzebował doświadczać takich miejsc, które przepuszczają świat wchodzący do naszego świata bez pytania. Będzie to generowało takie poczucie braku wolności, właściwie zniewolenia. Więc tego też potrzebuje taka osoba doświadczyć.
A jednocześnie będzie doświadczała robienie komuś innemu tego samego. I jak to jest, jak ja się czuję, kiedy tego kogoś krzywdzę, robiąc to w ten sposób. Ten temat piątki, poza tematem granic, on jest związany również z tym, że jeśli na przykład, to przekraczanie granic, ono jest bardzo niespodziewane i ma być niespodziewane. To ma być trochę tak jak grom z jasnego nieba, w którym ja jestem w stanie szybko wymyślić jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Ponieważ piątkowa jakość jest mocno związana z umysłem i mocno jest związana z umiejętnością poradzenia sobie w różnych sytuacjach, dzięki temu, że zna wiele różnych sposobów na to, bo już miała jakieś doświadczenia. Czyli wcześniej zbieramy sobie doświadczenia, zbieramy różnego rodzaju pomysły na to, jak sobie poradzić z czymś, a w piątce, to jest czwórka i w piątce potem idziemy już do radzenia sobie z tym wszystkim bardzo szybko, czyli wybierania znanych nam schematów, ewentualnie jeśli nie było takiego doświadczenia, to z tych znanych schematów tworzenia nowego sposobu poradzenia sobie z taką sytuacją. Tej piątce towarzyszą dwie podliczby, 32 i 14. 32 to jest taka podliczba, która mówi nam o tym, że to przekraczanie granic może odbywać się z pewnego rodzaju ładunkiem emocjonalnym. To znaczy 32 kojarzy mi się bardziej z tą jakością, kiedy ktoś przekracza nasze granice. To nasze odczuwanie jest tutaj uruchamiane. Więc jeśli ktoś wchodzi do naszego świata bez pytania, to my zaczynamy odczuwać bardzo silnie emocje. To jest trochę tak, patrząc na cały diament, to ja mam takie wrażenie, jakby to wejście na moje granice powodowało, że ja zaglądam do tych emocji, które zostały wcześniej zamknięte. Gdzieś, gdzieś głęboko, głęboko. Jakby porusza mój system emocjonalny. Trochę tak, jakby miał obudzić mój system emocjonalny. Takie wejście właśnie w moją przestrzeń. Ponieważ sam diament pokazuje, że tutaj jest temat emocji i braku emocji. Temat, w którym kiedy jest trudno, nie radzimy sobie z tymi emocjami, zamykamy je na później. I taki temat, w którym możemy już do tych emocji nie trafić, bo na przykład za długo były one zamknięte. Więc ta 32, mam wrażenie, że ona może pomóc tym wszystkim osobom, zwłaszcza takim urodzonym 24 lutego, a być może ma takie przełożenie jakieś globalne na to wszystko, co się dzieje teraz, tego nie wiem, Żeby dotrzeć do tej części siebie, która skrywa jakieś emocje już dawno, dawno, już tam gdzieś one gniły nawet. Otwiera te drzwi i pozwala nam się z tym skonfrontować, co jest bolesne. Druga sprawa to jest, zanim powiem jeszcze o tej drugiej sprawie, to wrócę, bo żeby nie zapomnieć. Kiedy oglądam różne takie programy informacyjne, co się dzieje w Ukrainie, oglądam wywiady z osobami, z Ukraińcami, to często powtarza się pytanie, czy boi się pan lub czy pani się boi. I bardzo częsta, znacznie częstsza odpowiedź jest taka, że nie mogę sobie na taki luksus pozwolić w tej chwili. Że ja w ogóle nawet nie myślę o tym, czy się boję, czy nie, po prostu działam. I trochę to jest ta sytuacja, o której ja mówiłam tutaj, że ten portret, on taki trochę jest, jakbyśmy mieli temat emocji i braku emocji. Emocji, które w jakiś sposób musimy stłamsić. Mamy kontakt ósemki z dwójką, bezpośredni tutaj. Czyli takiego gwałtu na naszej uczuciowej stronie, takiego gwałtu właściwie globalnie patrząc to na ludzie, na tłumie. Ale osobiście to powiedziałabym, że potrzebujemy doświadczyć takiego gwałtu na tej naszej delikatnej, dziecięcej części, która jest mocno emocjonalna, czyli zamknąć emocje, pogwałcić je, stłamsić, niech one gdzieś tam zostaną bardzo, bardzo głęboko zakopane, bo teraz ósemka i czwórka muszą się ujawnić. Czyli jakości, które mają takiej osobie pomóc znaleźć siłę woli, siłę przetrwania czegoś trudnego, dla niej trudnego. Ten portret jednakże dla mnie osobiście mówi o tym, że mamy znaleźć jakąś inną drogę tego. Że to jest trochę tak, jakby znaleźć siłę, będąc w kontakcie ze swoimi emocjami. Czyli no chyba jedna z najtrudniejszych takich dróg. Jak to połączyć, kiedy boli, kiedy jest nam bardzo trudno, będąc zatopionym w emocjach, jak znaleźć w sobie siłę woli i przejść do przodu. Wychodzić z takiej trudnej sytuacji. Często jest znacznie łatwiej, kiedy odłożymy emocje na bok, przejdziemy jakieś doświadczenie i ewentualnie do nich wrócimy. I to się sprawdza wtedy, kiedy to jest dość krótki okres, ale kiedy to jest długie, długotrwałe, to wtedy już jest trudniej, coraz trudniej nam wrócić do emocji.
No i wracając do piątki, do jej podliczb, to jeszcze zwróciłabym uwagę na drugą podliczbę, na czternastkę, która mocno jest związana z pierwszym wyzwaniem, właściwie z każdym wyzwaniem tego diamentu, ale pierwsze wyzwanie jest często takie najsilniejsze w swoim wyrazie. I to myślę, że może działać właśnie troszeczkę inaczej niż to 32, w przeciwną stronę. 32 mówi o tym, że my doświadczamy tego, jak ktoś inny przekracza nasze granice, jak nas gwałci, jak nas tłamsi, jak chce nas podporządkować, bo dwójkowa jakość jest mocno związana właśnie z byciem podporządkowanym. A czternastka mówi o tym, że to ja przekraczam granice, ale kiedy? Czwórka będzie sugerowała, że przekraczam granice wtedy, kiedy nie jestem w stanie już wytrzymać czegoś, jakiejś sytuacji. Czyli nie tak na co dzień, bo mam inne poczucie granicy, tylko wtedy, kiedy już za długo pozwalałam na przekraczanie granic. Jeśli tak jest, to wtedy to nie jest przekraczanie granic łagodne, tylko to jest jak rewolucja, zburzenie wszystkiego, co tylko może się pojawić. Więc ta czternastka, ona świadczy o tym, że taka osoba urodzona tego dnia albo jakieś wydarzenie, które następuje, że musi mieć coś wspólnego również z trzymaniem bardzo długo jakiegoś, nie wiem, napięcia żalu, emocji chociażby. Czyli te utrzymywane dość długo emocje, takie stłamszone, przyciśnięte, one mogą mieć możliwość teraz wyjścia na zewnątrz. Zwłaszcza, że 32 to sugeruje, że trzeba do tych emocji dotrzeć. Co się wtedy może dziać z piątką, która jest taką mocną strukturą i która utrzymuje pewien stan? Ona ma utrzymywać. Jeśli nie będzie utrzymywała, wpadnie w chaos. Właściwie zostanie wszystko rozwalone, bo wpadnie jakby w tę część tornada, która wiruje i jest rozrzucana na wszystkie strony świata. No, czwórka ma to zadanie. Czwórka ma za zadanie rozbić tę strukturę, strukturę piątkową, taką, która tu jest widoczna, która już nam nie służy, która źle działa. Źle działa w świecie, w moim świecie, w świecie takim oczywiście, no, globalnie również. Więc tu można odnieść wrażenie, że ten dzień przynosi nam taką możliwość rozbicia tego, co już nam nie służy, co nie spełnia swojej funkcji tak, jak powinno. Wszystkie takie zastałe sytuacje, jakiś marazm, wszystko to ma ulec zniszczeniu. Przy czym czwórka mówi o tym zniszczeniu, a nie mówi o zbudowaniu czegoś nowego. Bardziej mówi o momencie takiego całkowitego rozpadu i stworzenia miejsca na nowe. Miejsca, a nie zapełnienia tego czymś. Więc jest to taka jakość, która mówi o tym, no trzeba zniszczyć coś, żeby zrobić miejsce na nowe, a kiedy to nowe powstanie, to tutaj już jakby nie ma informacji w tym. Co tu jeszcze jest takiego istotnego? Ja mówiłam tu o tym pogwałceniu. Ósemka z dwójką, one mogą świadczyć o tym, że tutaj jest no, pewna jakość, która musi się w ten sposób objawić, jak kat i ofiara, jak takie przyciśnięcie czegoś do ziemi, żeby można było odnaleźć w sobie siłę i upór, aby wstać o własnych siłach i pójść do przodu. Aby nie zgodzić się na coś, co mi nie odpowiada. Ale tylko taką trudną sytuacją, czyli nie jest to takie delikatne, wiecie, nie wiem, w medytację wchodzę i z intencją otwarcia się na swoje emocje, tylko tu jest z grubej rury jakieś trudne doświadczenie z zewnątrz, które po prostu zmusi mnie do tego, żeby się otworzyć na to. I jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, ósemka z 26, która sama ósemka jest taką jakością, która może sugerować, że no, jesteśmy w jakiś sposób przygniatani do ziemi, aby odnaleźć siłę woli, to, że chcemy przetrwać i taką pewność siebie w tym wszystkim, jeśli udaje nam się to zrobić. I jeśli my zdobywamy taką pewność siebie, to idzie to w dwie strony. Albo nie pozwolimy już nikomu nigdy więcej na coś takiego, stajemy się tak pewni siebie, że nasze granice, te piątkowe granice, które tutaj się bardzo ładnie z ósemką łączą, są takie dwa bardzo ważne miejsca diamentu, będą naturalne. To będzie wynikało z naszego wnętrza, więc nikt nie będzie miał w ogóle żadnej potrzeby, żeby nam te granice przekraczać. I to może pójść w tę stronę, a niestety wcale też nierzadko idzie tak, że kiedy my zostaliśmy stłamszeni, to powtarzamy tę sytuację i robimy to samo innym. No i tutaj oczywiście bardzo ważna jest obserwacja tego, w którym to kierunku idzie i intencja, czyli czego my tak naprawdę chcemy w życiu. I to już u takiej osoby może być obserwowane. Ale co jeszcze istotnego? 26. I to bardzo ciekawie było przedstawione w pierwszym dniu już napaści Rosji na Ukrainę. W takich wywiadach, ale także nie tylko wywiadach, ale no różnych takich informacjach odnośnie, powiedzmy, wypowiedzi Putina chociażby. 26 jest taką, to jest najbardziej miękka liczba dla ósemki, najbardziej miękka podliczba ósemkowa. Ona mówi o tym, że ja wydrapię oczy, że wygryzę tchawicę wtedy, kiedy ktoś zaatakuje moją rodzinę, mój dom, moją społeczność, mój kraj.
Nie ma innej opcji przy ósemce, takiej pewności, takiej siły, wydobycia takiej ogromnej siły, wręcz mówi się teraz o Ukrainie, że to są takie bohaterskie czyny, to jest dokładnie jakość ósemki, że ten brak lęku, na który nie mogę sobie teraz pozwolić, bo to jest zbyt duży luksus i powodujący to, że ja idę, no właściwie nie wiem, na śmierć, to jest mocno jakość ósemkowa. 26 mówi o tym, że ja idę tylko wtedy, mi się to budzi, kiedy ja czuję, że zagrożone jest moja rodzina jest zagrożona. Jakkolwiek tę rodzinę rozumiem, na przykład jako kraj. Natomiast ciekawie wypowiedział się Putin i też było to mocno dwudziestkowo-szóstkowe wtedy. Niezależnie od tego, czy to jest prawda, czy nie, to taka wypowiedź miała miejsce, że rosyjskie wojska weszły do Ukrainy i rozpoczęły inwazję dlatego, by chronić naród rosyjski. Ten, który na terenach Ukrainy żyje. No, dwudziestkowo-szóstkowe jak nic. Dlaczego mówię, czy to jest prawda, czy nie? No już tam pomijam oczywiście, że jakby możemy mieć wątpliwości co do intencji Putina, ale sam zestaw ósemki i dwójki to jest jakość, która jeśli się pojawia u kogoś w portrecie, może tak silnie zaznaczona, to może mówić o tym, że taka osoba ma zdolności manipulacyjne. I to doskonałe. Ósemka manipuluje bardzo otwarcie, powiedziałabym, ponieważ jakość ósemki niesie ze sobą brak lęku przed innymi ludźmi. To poczucie pewności siebie i takiej siły. Więc ja mogę pokazywać, że tutaj kontroluję twoje życie, będę manipulować tobą tak, jak mi się podoba, a ty masz wykonywać moje rozkazy. Więc jest to ja kontroluję i manipuluję, a ty mi się podporządkowujesz jako jakość dwójki. Więc może to być taka relacja również kat-ofiara. A dwójka jest manipulantem niezwykle ukrytym. To znaczy wydaje nam się, i chyba jej samej też nawet, taką jakości, że ona nie manipuluje, tylko chce dla drugiej strony jak najlepiej. Chce zapewnić jej wszystko, co jest jej potrzebne. Chce dać jej otulenie, czułość, zaopiekowanie, byleby tylko ona była ze mną. I kiedy czuję, że ona nie jest ze mną, że ja tracę tę drugą stronę, tę drugą osobę, to wtedy zaczynam Dwójka ma niesamowitą jakość, umiejętność wyczuwania tego, co potrzeba innym, więc zaczynam znajdować takie sposoby, takie metody, które zapewnią tej osobie wszystko, czego ona potrzebuje, żeby ona tylko ode mnie nie odeszła. No i to w jakiś tam sposób trwa, ale jest to przez jakiś czas przynajmniej, z różnych powodów. Na przykład druga strona, no głupio jest drugiej stronie odejść, skoro tak już tamta tak zabiega na przykład. Ale ogólnie jakość dwójkowa potrafi owinąć swoją ofiarę takim kokonem, właściwie siecią pajęczą i ta ofiara nawet nie wie, kiedy to się dzieje. Bardzo jest to takie niewyczuwalne przez drugą stronę. Ósemka się tego nie boi, ale tak czy siak jest to taki zestaw manipulacji, więc może tej manipulacji sporo być również w tej dacie, może być sporo takich doświadczeń u osoby, która się urodziła, a także w tym wydarzeniu, które ma miejsce obecnie. I nie mówię, że to jest jednostronne, to może być obustronne. I tu jeszcze to, na co chciałam zwrócić uwagę już na sam koniec, to są dwie szóstki w następnych cyklach. My nie wiemy, jak długo to będzie trwało, ta wojna, no ale dla osoby, która się urodziła w tym dniu, no to będzie to tam miało odpowiedni zakres czasowy. I dwa następne cykle zabarwione jakością szóstki mówią o tym, że jest potrzeba dyskusji, potrzeba dogadania się. I to taka, powiedziałabym, obustronna. Przy czym szóstka to jest taka jakość, która przynosi potrzebę kompromisu, a może konieczność, gdzie wiem, że muszę poświęcić coś i ta druga strona też ma coś poświęcić. Wtedy jest równowaga i dogadać się można. Ale w momencie, jeśli jedna osoba nie chce poświęcić, a druga poświęca za dużo, to równowagi nie ma, no i nie ma kompromisu wtedy. Więc tutaj należałoby zastanawiać się nad tym, jak długo to będzie trwało, kiedy na przykład dwie strony dojdą do jakiegoś kompromisu i czy im się to uda zrobić. I to jest jedna rzecz, ale droga życia, która tutaj jest, to jest piątka. A piątka mówi o tym, tak, na kompromis możesz iść, ale pamiętaj, że jest pewien obszar, którego nie możesz odpuścić. Tu nie możesz iść na kompromis. Czyli kompromis jest bardzo tutaj taki ograniczony, powiedziałam, kontrolowany. I w tych aspektach, w których mogę sobie pozwolić na pewne rzeczy, na oddanie czegoś, na poświęcenie czegoś, to to zrobię, ale reszta musi zostać, muszę jej pilnować tej części. Jakby pilnować granic, trochę jak taki wilk, który stoi na skraju lasu i szczerzy zęby, pilnując tej przestrzeni leśnej. No i myślę, że na ten moment to wszystko. Gdybyście mieli jakieś pytania, uwagi, piszcie. I do usłyszenia w następnym odcinku.